R F I D Radio Frequency Identification, technika, która wykorzystuje fale radiowe do przesyłania danych. jedenastego maja dwa tysiące piątego. Prezydent Bush podpisuje H R czterysta osiemnaście, prawdziwą ustawę o I D, dokumentach tożsamości. Wydział Bezpieczeństwa Wewnętrznego przyznaje, iż podoba mu się pomysł z chipami R F I D. Kiedy program telewizyjny Obalanie Mitów chciał sprawdzić, jak jest bezpieczny chip R F I D, oto co się stało.
And, you know, testing things for yourself, not assuming that the manufacturer is correct.
Testujecie wiele rzeczy sami, nie zakładacie, że wytwórca zawsze ma rację.
Um, the one I wish you would recommend more is uh, R F I D.
Tak, zgadza się. Jedną rzecz, którą radziłbym, abyście przetestowali, lepiej jest R F I D.
Now, I know, does Carrie still have the R F I D tag in her arm?
O nie. Tak, zrób R F I D.
Dude, the R F I D.
Yeah, why did you not?
Nie.
I, I'm not.
I'm sorry. You, you it's, it's just, it's not gonna happen.
Okay.
I, I t discovered, here's what happened. Here's, here's what happened. I'm not sure how much of the story I'm allowed to tell, but I'll tell you what happened.
Nie wiem, ile z tej historii mogę ujawnić, ale to jest to, co się stało.
Um, we were, we were going to do R F I D, and we, uh, on second thought, you know, how hackable, how reliable, how trackable, et cetera, et cetera.
Robiliśmy nasze testy na R F I D i wiemy doskonale, jak łatwo hakerzy mogą się tam włamać, ile można na tym polegać i jak łatwo jest je namierzyć. I jeden z naszych badaczy zadzwonił do firmy telekomunikacyjnej w Texas Instruments.
And we, uh, one of our researchers called up Texas Instruments, and they arranged a conference call between, uh, I think, Tori and the head producer over there from their team, Lynn Wolkovich, and uh, one of the technicians at Texas Instruments.
I oni zorganizowali wideokonferencję między Tori a naszym producentem, panem Wolkowicz. Program miał nosić tytuł Rozmowy o technologii.
This was, the, we're supposed to have a conference call to talk about the technology on like Tuesday at ten A M And Tuesday at ten A M, Linda and Tori get on the phone, and uh, Texas Instruments comes on, <clears throat> along with Chief Legal Counsel for American Express, Visa, Discover,
Texas wyznaczył nam czas, wtorek, druga rano, więc o tej porze Linda i Tori dzwonią. Zgłasza się Texas Instruments, a z nimi siedzieli dyrektorzy z Visa, American Express, Discover i wiele innych.
and everybody else. I mean, and I got chills just as I described it.
Dostaję gęsiej skórki, jak o tym mówię.
They, they were way, way outgunned.
Było tyle ludzi poza Teksasem.
And they absolutely made it really clear to Discovery that they were not going to air this episode talking about how hackable this stuff was.
Bardzo wyraźnie zaznaczyli, że nie będą rozmawiać o tym, jak łatwo się włamać hakerom w ten system.
Discovery back way down, being a large corporation that depends upon the revenue of the advertisers.
Discovery, jako ogromna korporacja, nie mogła sobie na to pozwolić.
Uh, and now it's on Discovery's radar. They won't let us go near it. So I'm sorry.
No.
We are, it, it's, it's just one of those things.
Just,
But man, that was a really, your story still gets a little white when he describes that phone conversation.
Dalej robi mi się słabo, jak przypomnę sobie tę rozmowę telefoniczną.
well, you do have about three thousand people in a room with an arm under such legal arrangements.
No tak, jak masz salę, a w niej trzy tysiące osób, które podlegają takim układom prawnym.
Ta ustawa miała wejść w życie jedenastego maja dwa tysiące ósmego roku, ale wiele stanów przeciwiło się jej. Władza ustawodawcza Oklahomy nie zatwierdziła ustawy, twierdząc, iż Real I D jest szkodliwe dla mieszkańców Oklahomy. Stan Oklahoma nie będzie partycypował we wprowadzaniu ustawy Real I D w życie, a więc Wydział Bezpieczeństwa Publicznego ma nakaz niewprowadzania ustawy w życie. Oregon, Północna Dakota, Południowa Dakota, Nebraska, Arkansas, Georgia, Tennessee, Pensylwania, Maine, Południowa Karolina, Montana i Nowe Hampshire to tylko niektóre stany, które wyraziły obawę nad wprowadzeniem tego aktu. Niektóre stany zagroziły nawet wystąpieniem z Unii, jeśli akt będzie podpisany. Catherine Albrecht napisała świetną książkę na ten temat. Spy Chips. To są początki znakowania bestii. Objawienie. Rozdział trzynasty, wersy szesnasty osiemnasty. I sprawia, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy, otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło. I że nikt nie może kupić, nic sprzedać, kto nie ma znamienia, imienia bestii lub liczby jej imienia. Rozdział trzynasty, wers osiemnasty. Tu jest mądrość. Kto ma rozum, niech liczbę bestii przeliczy. Liczba to bowiem człowieka, a liczba jego sześćset sześćdziesiąt sześć. Ustawa The Real I D została odłożona aż do jedenastego maja dwa tysiące osiemnastego roku z powodu licznych protestów. To my, ludzie, przypomnieliśmy im o Konstytucji. Konkretnie to o czwartej poprawce.
DARPA is the secretive research arm of the Department of Defense that for decades has dreamed of turning soldiers into cyborgs.
DARPA jest prawą ręką w tajnych badaniach Departamentu Obrony i przez dziesiątki lat marzyła o zamienieniu żołnierzy w cyborgi.
Now it's finally happening.
Teraz w końcu to się dzieje.
The agency has funded projects that involve implanting chips into soldiers' brains that they then hope will enhance performance on the battlefield and repair traumatized brains once the fog of war has lifted.
Agencja ta sfinansowała projekty, które obejmują między innymi wszczepianie chipów do mózgów żołnierzy, ponieważ wierzą, iż zwiększy to wydajność na polu bitwy oraz naprawi mózgi dotknięte traumą. Ale stworzenie superżołnierzy nie jest jedyną rzeczą, którą chce zrobić DARPA.
But creating super soldiers isn't the only thing that DARPA's trying to do.
Jest nią również nowa książka o nazwie Mózg Pentagonu.
In a new book called The Pentagon's Brain, journalist Annie Jacobson reports on government scientists' hope that implanting chips in soldiers will unlock the secrets of artificial intelligence and allow us to give machines the kind of higher-level reasoning that humans can do.
Dziennikarka Annie Jacobson donosi, iż nadzieją naukowców jest odblokowanie sekretów sztucznej inteligencji dzięki wszczepianiu chipów żołnierzom oraz pozwoli nam dać maszynom rodzaj wyższego poziomu rozumowania, na którym są ludzie.
DARPA has explored how brain implants might help soldiers returning from war with traumatic brain injuries impacting memory.
DARPA przebadała, jak implanty mózgowe mogą pomóc żołnierzom wracającym z wojny z urazowymi uszkodzeniami mózgu mającymi wpływ na pamięć. Inne programy DARPA celowały w pomoc żołnierzom w komunikacji podczas bitwy samymi myślami.
Other DARPA programs have aimed to help soldiers in battle to communicate by thought alone.
To think something so small can connect you
to everything that matters.
When your life and all you love
are on the line.
HealthLink is always with you when every second counts in the emergency room, providing immediate access to your medical records.
Because Bob has trouble remembering all his medications.
Because I'm in love with my kids' kids.
Because my car lost control while driving.
Because now I'm looking out for both of us.
Because I have diabetes, but it doesn't have me.
Because I spend my life in the E R trying to save yours.
Jesteśmy pod wrażeniem błyskawiczną dystrybucją najbardziej fantastycznego urządzenia w historii – SmartZnak. Wyrzuć inne urządzenia, ponieważ SmartZnak to coś więcej niż tylko telefon. To część ciebie. Używaj go do płatności, zarezerwuj podróż, a nawet nagrywaj wideo. Punkty dystrybucji są rozmieszczone w całym świecie. Nigdy nie zdawałem sobie sprawy, jak cudownie mogę się czuć dzięki technologii. A teraz najlepsze, SmartZnak jest całkowicie bezpłatny. dwadzieścia trzy procent populacji otrzymało SmartZnak numer jeden. Zagoń naszych nowych rekrutów do pracy. Powinniśmy znaleźć Flex Fighterów. Muszę znaleźć Flex Fighterów. Żeby było lepiej, przez te wszystkie lata działamy w ukryciu. Porządek świata to nasze przeznaczenie. Poddaj się SmartZnakowi i dołącz do chwalebnego zwycięstwa porządku z chaosu, albo zostaniesz wyeliminowany. To spisek, kontrola umysłu. W ten sposób utrzymują porządek. To jest koszmar, przed którym was ostrzegałem. Ludzie myślą, że SmartZnak to zupełnie nowa technologia, która poprawi ich życie. Nie wiedzą, że są oszukiwani. Twój chip umożliwia kontrolowanie wszystkich w mieście, nieważne czy otrzymali znak, czy nie.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski Killuminati Wear, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, Killuminati Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, Killuminati Team.